Alois Dakin to frajer. Gość nadszarpnął moje zaufanie i uciekł z miasta, ale pieprzyć go. Teraz liczą się dla mnie jedynie jego fanty, które zostawił w Night City. Konkretnie chodzi mi o jego komputer. Sprawdź załącznik, dowiesz się co i jak.
Muszę lecieć, na razie. O czymś mówiliśmy.
V. Jesteś V, prawda? Znalazłeś mój databank?
Od razu do sedna, co? Znalazłem go. Niespodzianka. Był w norze kosiarzy. Sandra? Jesteś tam?
Tak, po prostu odkąd się dowiedziałam, że mnie u nich znalazłeś, wszędzie ich widzę. Podejrzewałam, że mogą go mieć, ale podejrzenia, a wiedza to dwie różne rzeczy. Próbowałam sobie wmówić, że już nic mnie z nimi nie łączy.
Masz platynową kartę Trauma Team. Z nimi nie zginiesz. Drugi raz nie dasz sobie wcisnąć blokera sygnału.
Za pierwszym razem też tak myślałam. Ale może masz rację. Było, minęło. Trzeba jakoś zapomnieć. Teraz mam nowe zmartwienia.
Coś, o czym powinienem wiedzieć?
Nieważne. Przynieś nośnik do mojego mieszkania. Wysłałam adres.
Jasne.
Sandra? To ja, V. Mam twój databank. Sandra? Odezwij się!
Jesteś sam? Nikt cię nie śledził?
Jak widzisz.
Wchodź. Kurwa.
Aż tak się boisz kosiarzy?
Kosiarzy? Nie, tu chodzi o... Zresztą mniejsze. Gdzie databank?
Trzymaj. Jest cały i zdrowy. Nie musisz się tak przejmować.
Może muszę, a może nie. To zależy, również od ciebie. Powiedz, sprawdziłeś może, co właściwie na nim jest?
Za kogo ty mnie masz? Jestem profesjonalistą.
To dobrze. No to trzymaj, profesjonalisto. Dorzuciłam mały bonus za poszanowanie mojej prywatności.
Dzięki. Do następnego. Sandra? To ja, V. Mam twój databank. Sandra?
Jesteś sam?
Jak widzisz.
Wchodź. Nie lub... No co ty?
Aż tak się boisz kosiarzy? Moja znajoma mówiła, że nie będziesz niczego pamiętać.
Kosiarzy? Nie, tu chodzi o... Zresztą mniejsze. Gdzie databank?
Trzymaj. Jest cały i zdrowy. Nie musisz się tak przejmować.
Może muszę, a może nie. To zależy, również od ciebie. Powiedz, sprawdziłeś może, co właściwie na nim jest?
Dobra, nie będę ściemniać. Sprawdziłem go. Wiem wszystko.
Tak myślałam. Co zamierzasz z tym zrobić?
Pogratulować i życzyć dalszych sukcesów. Hakujesz Nightcorp? Szanuję.
Ja... Dzięki. Jeśli rzeczywiście zrealizują ten projekt.
Każdy będzie mógł zostać ich potencjalną marionetką. Bałaś się, że ktoś od nich może mnie śledzić.
Zgadłeś.
Nightcorp ma solidne zabezpieczenia. Blackouter i Fireshaft mogą się schować. Musiałaś napisać kilka niezłych demonów. Spakowałaś je impem?
Nie Lewiatanem. Trzypak to jednak trochę za mało, jeśli porywasz się na Nightcorp.
Żeby wykorzystywać A G I do warunkowania pracowników. Przerażające, co?
Wi, mogą to zrobić z każdym. To jest dopiero przerażające. Dzięki za pomoc, trzymaj. Dołączyłam też mały bonus dla kolegi po fachu. Dobrze spotkać żywy dowód na to, że nie siedzę w tym sama.
Dzięki i powodzenia. Dobra, nie będę ściemniać. Sprawdziłem go, wiem wszystko.
Tak myślałam. Co zamierzasz z tym zrobić?
Wykorzystać sytuację. Jak na netrunnerkę masz całkiem drogie mieszkanie. Musisz mieć sporo pieniędzy. Byłoby szkoda, gdyby Nightcorp dostał od kogoś cynk, że grzebałaś w ich bazie danych.
Hmm. Oportunista, co? Dzięki takim jak ty Night City jest korporacyjnym piekłem.
Mów za siebie. To jak? Ile warte jest dla ciebie moje milczenie?
Tyle. Właśnie tyle.
Wyluzuj, żartowałem. Nie jestem takim chujem. Po co te wysokie tony?
Bawi cię to? Poważnie? Bierz pieniądze i idź już.
Chwila, umawialiśmy się na więcej.
Wynoś się. Już!
Dobra, nie będę ściemniać. Sprawdziłem go, wiem wszystko.
Tak myślałam. Co zamierzasz z tym zrobić?
Nic. Wisi mi, co robisz ze swoim czasem. Żyjemy w wolnym kraju. Przynajmniej teoretycznie.
Żyjemy w koszmarnym kraju. I z tego, co widzę, prędko się to nie zmieni. Mimo wszystko wezmę twoją obojętność za dobrą monetę. Trzymaj. Możesz już iść.
Dzięki. Do następnego. Nie. Niby po co? Nawet go nie ruszyłem.
To bardzo ciekawe, bo jakiś czas temu zauważyłam, że sygnał namierzający znów się pojawił. Wygląda na to, że ktoś uruchomił databanka. Skoro uruchomił, to i użył.
Nie wiem, o czym mówisz. Może kosiarze sprawdzili zawartość tuż przed tym, jak go zgarnąłem.
Hmm, tak, kosiarze. Oto zapłata. Możesz już iść.
Chwila, umawialiśmy się na więcej.
Naprawdę? Może ktoś zwinął część pieniędzy, zanim zdążyłeś je odebrać? Skończyliśmy. Idź już.
Dobra, nie będę ściemniać. Sprawdziłem go, wiem wszystko.
Tak myślałam. Co zamierzasz z tym zrobić?
Pogratulować i życzyć dalszych sukcesów. Hakujesz Night Corp? Szanuję.
Ja... Dzięki. Jeśli rzeczywiście zrealizują ten projekt...
Każdy będzie mógł zostać ich potencjalną marionetką. Bałaś się, że ktoś od nich może mnie śledzić.
Zgadłeś.
Night Corp ma solidne zabezpieczenia. Blackouter i Fireshaft mogą się schować. Musiałaś napisać kilka niezłych demonów. Spakowałaś je impem?
Nie Lewiatanem. Trzypak to jednak trochę za mało, jeśli porywasz się na Night Corp.
Żeby wykorzystywać A G I do warunkowania pracowników. Przerażające, co?
Wi, mogą to zrobić z każdym. To jest dopiero przerażające. Dzięki za pomoc, trzymaj. Dołączyłam też mały bonus dla kolegi po fachu. Dobrze spotkać żywy dowód na to, że nie siedzę w tym sama.
Dzięki i powodzenia.